Kalimerka wszystkim. Dzisiaj sobie zaaranżujemy terrarium półpustynne dla naszej Balfi. Ona ma na imię Prima, więc dla Primy zrobimy domek. No, będzie ciekawie z przekładaniem tego ptasznika. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Pomysł, jak przełożyć tego ptasznika mamy, ale czy wyjdzie, to zobaczymy. Generalnie ten ptasznik jest już bardziej jadowity, więc musimy uważać, jak go przekładamy. Zrobimy sobie tym razem coś innego, bo jeszcze nie robiłam terrarium półpustynnego, gdzie dawałam piasek do terrarium. Więc zobaczymy, jak to będzie się wszystko prezentowało. Tak nie róbcie. Teraz Wam pokażę sposób, jak w bezpieczny sposób przełożyć takiego ptasznika z silniejszym jadem do swojego domku w bezpieczny sposób i dla nas, i dla naszego zwierzątka.
Terrarium Balfi naszej wygląda tak, już tutaj się zadomowiła. Tutaj, jak możemy zobaczyć, jest nawet jej sieć. Ona tam sobie zrobiła gniazdo za tym kokoskiem, chociaż chciałam, żeby zrobiła sobie w kokosku. Może kiedyś się do niego przeprowadzi, bo na razie tam sobie zrobiła gniazdo za. No i generalnie terrarium oprócz tego wyrzuconego listka, czy tam przewróconego bardziej, wygląda tak. Nie zrobiła tutaj za dużo zmian, jedynie co to chyba na tym piaseczku pojawiły się stópki ptasznikowe, bo chyba ich nie było. I tutaj chyba coś sobie kopała. Chrobotek na pewno został przewrócony. No i generalnie to wygląda tak. A nie, może po prostu wodę jak pryskaliśmy, to takie nierówna powierzchnia się zrobiła. Całość wygląda tak. Niestety filmik dobiegł już końca i widzimy się tym razem w kolejnym tygodniu. Przepraszam Was, że odcinka nie było w zeszłym tygodniu, ale to dlatego, że się rozchorowałam i nie byłam w stanie dla Was go i nakręcić, i obrobić. Jednak już powróciłam i mam nadzieję, że się będziemy widzieć regularnie z powrotem co tydzień. Więc co? Widzimy się w następnym tygodniu. Do zobaczenia. Pa!